Rozdział czterdziesty drugi. Tak się cieszę, że nie wierzę w to, co ty. Tysiące godzin pukania od drzwi do drzwi, by powiedzieć im, że nadchodzi Jehowa. Proszę, dołącz do naszego klubu. Klubu końca świata. Klubu jesteśmy zbawieni, a ty masz przesrane. Proszę, wskocz do arki, zanim będzie za późno. Czas ucieka. Pospiesz się, nie ma czasu do stracenia. Nie ma czasu na bycie szczęśliwym teraz. W nowym systemie, czyli inne określenie dla ich rajskiej ziemi, możemy być szczęśliwi. Nie trać czasu na próby zapewnienia sobie dobrego wykształcenia lub dobrej pracy. Te rzeczy nie pomogą wam, gdy nadejdzie Armagedon. Znałem kilku świadków Jehowy, którzy nigdy nawet nie leczyli swoich zębów. Dlaczego mieliby to robić? Nowy system nadejdzie lada dzień, a Jehowa zajmie się ich zepsutymi zębami. Ci świadkowie noszą teraz protezy. Miliony świadków nie miały żadnych oszczędności ani emerytury. Dlaczego mieliby oszczędzać? Pieniądze będą bezwartościowe i wyrzucone na ulicę, gdy nadejdzie dzień zemsty Boga. Jeśli jesteś świadkiem Jehowy, przyszłość jest jedynym miejscem, w którym może zaistnieć szczęście. Pamiętam, jak wiele razy byłem w służbie polowej ze świadkami, którzy opowiadali mi o tym, w jakiej posiadłości będą mieszkać po Armagedonie. Ponieważ Bóg zabije wszystkich bogatych właścicieli domów, będą mogli teraz z łatwością wybrać dowolny, wolny dom w okolicy, który tylko zechcą. Czasami ludzie przy drzwiach byli zdenerwowani lub niegrzeczni, ponieważ pukaliśmy do ich drzwi, próbując sprzedać im naszą religię. Gdy odchodziliśmy od domu, śmialiśmy się i rozmawialiśmy o tym, że po Armagedonie ptaki będą jeść mięso z ich kości, tak jak przepowiedziały to proroctwa biblijne. Wasze tusze będą pokarmem dla wszystkich ptaków podniebnych i dla zwierząt ziemskich, a nie będzie nikogo, kto by je odstraszył. Księga Powtórzonego Prawa dwadzieścia osiem dwadzieścia sześć. Po tym, jak ich kości zostaną wyczyszczone, ich dom będzie do wzięcia. Tak, w rajskiej nowej ziemi wszyscy będziemy szczęśliwi. Po tym, jak Jehowa w końcu wykona swój ruch. Coś dziwnego przydarzyło mi się, gdy byłem w służbie polowej pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Był to moment, który pomógł mi uświadomić sobie, jak bardzo dziwaczne jest moje życie. Chodziłem od drzwi do drzwi w Tigard w stanie Oregon. Dzwoniłem do drzwi domu, tak jak robiłem to tysiące razy wcześniej. Z iloma ludźmi rozmawiałem po ponad czterdziestu latach głoszenia dobrej nowiny.
Te drzwi były jednak zupełnie inne, a przynajmniej osoba, która za nimi stała. Do drzwi podszedł przyjemnie wyglądający blondyn. Był po trzydziestce i miał lekki uśmiech twarzy. Rozpocząłem moje trzyminutowe kazanie. On tylko stał i się uśmiechał. Wyciągnąłem więc numer strażnicy i czasopisma Przebudźcie się i pokazałem mu jakiś głupi artykuł o gwałtach w Etiopii. Po kolejnych minutach gadania zapytałem go w końcu, co o tym myśli. Zatrzymał się na chwilę, uśmiechnął jeszcze szerzej i powiedział: Jestem tak wdzięczny, że nie wierzę w to, co ty. Stałem tam, nie wiedząc, co powiedzieć. Wtedy on powiedział mi jeszcze raz: Jestem bardzo zadowolony, że nie wierzę w to, co ty. Nie miałem pojęcia, co powiedzieć dalej. Powiedział: poczekaj tutaj. Wszedł do domu i wrócił z jednym z naszych czasopism Strażnica w ręku. Przyprowadził ze sobą też dziecko, które wyglądało na jego dwunastoletniego syna. Otworzył czasopismo. To jest twoje czasopismo, prawda? Zapytał. Kiwnąłem głową, że tak. On kontynuował. Jest tutaj napisane i cytuję twoje czasopismo. W świetle czasów ostatecznych, w których żyjemy, może być mądrze nie mieć dzieci. Więc zobacz, gdybym wierzył tak samo jak ty, nigdy nie zaznałbym przyjemności z moim synem tutaj. Położył rękę na głowie syna, uśmiechnął się do nas i powiedział: do widzenia. Jestem pewien, że miałem głupi wyraz twarzy. Chciałem coś powiedzieć, ale nie miałem nic do powiedzenia. Odsunął się i zamknął swoje drzwi. Szedłem z powrotem jego podjazdem, kręcąc głową. Ten człowiek miał rację. Spędziłem ponad czterdzieści lat pukając od drzwi do drzwi, próbując znaleźć ludzi, którzy szukali prawdy. A jednak to on pokazał mi prawdę. Po prawie pięćdziesięciu latach widziałem w organizacji setki rzeczy, które nie miały żadnego sensu lub po prostu nie wydawały się właściwe, ale w tym momencie doszedłem do swojej prawdy. Wiedziałem, że jestem w religii, która myliła się co do wielu rzeczy. Gdybym podążał za sugestiami zawartymi w naszych czasopismach, też nie zaznałbym radości posiadania dzieci. Z powodu tej indoktrynacji przez wiele lat nie chciałem mieć dzieci. Czułem, że koniec nadejdzie lada dzień. To było w latach sześćdziesiątych. Kiedy zjeżdżałem z pojazdu, pomyślałem o tych wszystkich pracownikach Betel, którzy zrezygnowali z możliwości posiadania dzieci i rodzin, ponieważ powiedziano im, że nadchodzi koniec. Czekali i czekali. Przez trzydzieści lat, czterdzieści lat. Koniec wciąż nie nadchodził. Jedyną rzeczą, która się skończyła dla tych Betelczyków, była jakakolwiek możliwość założenia rodziny. Przez wiele lat myślałem, że ludzie, którzy nie wierzyli w to, co im mówiliśmy, byli szaleni. Teraz znalazłem się po stronie drzwi ludzi, do których pukałem.
Postawiłem się na miejscu tych, którym głosiliśmy i zrozumiałem, że to właśnie my znajdujemy się w Jonestown, na farmie Jima Jonesa i przygotowujemy się do picia trującego napoju, a nie oni. Moja żona również została wychowana w tym sposobie myślenia już od wczesnego dzieciństwa. Była idealną żoną ze Stepford, którą nauczono, aby nigdy niczego nie kwestionować. Kiedy więc próbowałem porozmawiać z nią o dziesiątkach niespójności, które odkryłem przez lata, wpatrywała się we mnie jak jeleń w światła reflektorów. To samo spojrzenie ma wielu świadków, gdy zadaje im się logiczne pytanie dotyczące ich przekonań. Miałem problemy z gniewem, ponieważ czułem, że moje życie wymyka się spod kontroli. Debbie była przekonana, że ten gniew to moje nierozwiązane sprawy z moją zmarłą matką. Wiedziałem, że to nie to. Czułem się jak facet w filmie T H X jedenaście trzydzieści osiem, kiedy przestał brać leki, które czyniły go dronem. Byłem wściekły, bo przestałem brać szalone pigułki, czyli jak w filmie Matrix. Masz do wyboru niebieską pigułkę lub czerwoną pigułkę. Niebieska pigułka zapewniałaby ci błogą nieświadomość fałszu i zniewolenie. Czerwona zapewniłaby ci świadomość, a tym samym wolność od fałszu i zniewolenia. Każda pigułka miała swoje wady. Debbie zaleciła mi nawet wizytę u psychiatry. To było bardzo niezwykłe i coś, na co towarzystwo przez lata zawsze patrzyło krzywo. Jest to coś, czego świadkowie będą unikać za wszelką cenę. Towarzystwo opowiada o złu szukania pomocy poza swoją organizacją. Z reguły dla chrześcijanina udanie się do świeckiego psychiatry jest przyznaniem się do porażki. Jest to równoznaczne z pójściem do Egiptu po pomoc. Izajasza trzydzieści jeden jeden. Ponadto coraz więcej psychiatrów ucieka się do hipnozy, która jest demoniczną formą światowej mądrości. Przebudźcie się, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok. Z towarzystwa wyszła informacja o złu psychiatrii. Często, gdy świadek Jehowy udaje się do psychiatry, ten będzie próbował mu wmówić, że jego kłopoty są spowodowane jego religią. Całkowicie pomijając fakt, że chrześcijańscy świadkowie Jehowy są najlepiej zorientowaną, najszczęśliwszą i najbardziej zadowoloną grupą ludzi na powierzchni ziemi. Mają najmniejsze zapotrzebowanie na psychiatrów. Przebudźcie się, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok. Dlaczego towarzystwo nie chce, aby ich psychicznie cierpiący wyznawcy chodzili do psychiatry? Ponieważ troszczą się o dobro i zdrowie swoich uczniów? Nie! Nie obchodzi ich to, czy jesteś gotowy odstrzelić sobie mózg. Nie obchodzi ich, że to, co robisz, nie ma sensu, albo że nie możesz sobie wyobrazić, że twoje niewierzące dzieci lub niewierzący członkowie rodziny zginą w Armagedonie.
Czym się wtedy martwią? Przyznają się do tego bardzo wyraźnie. Psychiatra będzie próbował przekonać go, że jego kłopoty są spowodowane przez jego religię. Wow! Towarzystwo nawet nie próbuje ukryć tego, czego się obawia, prawda? Co jeśli to prawda? Co jeśli twoja religia jest przyczyną smutku i niepokoju w twoim życiu? Rozdział czterdziesty trzeci. Więc, doktorze, widzi pan, że mam przesrane. Posłuchałem rady Debbie i wiosną dwa tysiące pierwszego roku poszedłem do psychiatry. Miałem tylko dwie sesje z jakimś facetem, którego znalazłem w książce telefonicznej. Na pierwszej sesji nie powiedział zbyt wiele, gdy opowiadałem mu o swojej dziwacznej pięćdziesięcioletniej podróży jako świadek Jehowy. Opowiedzenie tej historii zajęło mi dwie godziny. Chyba nie powiedział nawet kilkunastu słów, gdy tak się wylewałem przed nim. Rzeczywiście, to było dziwne. Nigdy wcześniej nie opowiadałem nikomu w pełni o swoim życiu jako świadek. Siedział tam bez osądu, słuchając tej samej historii, którą opisałem w tej książce. Mimo że nie osądzał, nie mogłem się oprzeć wrażeniu, że myślał, iż jestem jakimś kosmitą z innej planety. Słysząc słowa płynące z moich ust, całkowicie zdałem sobie sprawę, jak dziwnie musiało brzmieć moje życie dla normalnego, zdrowego nieświadka. Kogoś, kto nie został wychowany ze wszystkimi lękami, poczuciem winy, osądami i dogmatami, którym zostałem poddany. Kiedy nie powiedział ani słowa, a ja sam opisałem wydarzenia z mojego życia, po raz pierwszy zdałem sobie sprawę z tego, jak naprawdę szalone ono było. Mimo że towarzystwo mówiło, psychiatra będzie próbował przekonać go, że jego problemy są spowodowane jego religią, mój psychiatra nigdy tego nie zrobił. Nigdy nie powiedział ani słowa o mojej dysfunkcyjnej religii. Nie musiał. Mogłem to zobaczyć w jego oczach. Obaj to wiedzieliśmy. Żyłem w strefie mroku. Dla mnie wydawało się to bardzo realne. Dla niego było to jak oglądanie horroru w telewizji. Kiedy już wszystko mu opowiedziałem, po prostu tam siedziałem. Żaden z nas nie odezwał się ani słowem. Po kilku minutach w końcu powiedziałem. Więc, doktorku, jak widzisz, mam przesrane. Jeśli zostanę w tej religii lub jeśli ją opuszczę, mam przesrane. Bez żadnego wyrazu twarzy powiedział: ma pan rację. To jedyna rzecz, którą mógł powiedzieć. Nie zamierzał mi mówić, co mam robić. Jak mógłby? W końcu to musiałaby być moja decyzja. Każda decyzja miałaby poważne reperkusje. Był na tyle mądry, aby wiedzieć, że to musi być moja osobista decyzja, a nie jego.
Wsiadłem do samochodu i odjechałem. Jestem pewien, że ten dobry lekarz miał wspaniałą historię do podzielenia się ze swoją żoną tej nocy. Więc, kochanie, co wiesz o świadkach Jehowy? Mam dla ciebie pewną historię. Jeśli jest jakaś dziwniejsza religia na tej planecie, to nie wiem, która to by była. Po powrocie do domu tego wieczoru, to ja wyglądałem jak jeleń w świetle reflektorów, kiedy moja żona, świadek Jehowy, zapytała mnie, jak poszło w gabinecie psychiatry. Bardzo dobrze, kochanie, miałaś rację, jestem wyleczony. To w sumie była moja zwariowana matka. Istnieje wiele znaków, które mówią ci, kiedy twoje małżeństwo jest skazane na zagładę. Uważam, że kłamstwo to jest numer jeden. Nie obchodzi mnie, ile już lat jesteście razem, ale kiedy zaczyna się kłamstwo, wasze dni są policzone. Ale nie czułem, że mam wybór, mówiąc Debbie prawdę tamtej nocy. Nie byłem jeszcze gotowy na to, by moje małżeństwo i życie świadka Jehowy dobiegło końca. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, ale ten dzień nie był już tak odległy. Przez wiele lat odmawiałem najpotężniejszą modlitwę, jaką może wypowiedzieć człowiek. Proszę, Boże, poślij mnie tam, gdzie muszę iść. W zasadzie prosiłem Boga, aby powiedział mi, co mam dalej robić. Nie, nie wylałem dziecka z kąpielą. Nadal wierzyłem w Boga. Uważam się teraz za bardziej duchowego niż kiedykolwiek wcześniej. Przez lata myślałem, że moje miejsce jest wewnątrz organizacji, bo na pewno nikt nie słuchałby ludzi, którzy są poza organizacją. Czy mi się to spodobało, czy nie, wziąłem czerwoną pigułkę, która uwolniła mnie od zniewalającej kontroli religii podobnej do Borga. Jednak życie w prawdzie o prawdzie może być surowe i bardzo trudne. Z drugiej strony widziałem, jak niebieska pigułka ze swoim fałszem i bezpieczeństwem, ale przede wszystkim błogą nieświadomością iluzji również może być atrakcyjna dla milionów ludzi. Jednak po zażyciu czerwonej pigułki nie ma już odwrotu. Błoga ignorancja iluzji zniknęła na zawsze.